W pierwszym miesiącu nowego roku przygotowaliśmy ucztę dla każdego głodnego kinomana. Oto nowa propozycja twórców przeboju Listy do M. Doborowa obsada w opowieści pełnej humoru i wzruszeń. Po prostu przyjaźń już na ekranach. Śpiewać każdy może, a niektórym wychodzi to naprawdę dobrze. Największe hity i dużo dobrej zabawy dla całej rodziny. Sing od dzisiaj w kinach. Jedna z najsłynniejszych serii gier komputerowych doczekała się pierwszej ekranizacji. Wykonajcie skok wiary prosto do kina. Dziś premiera Assassin's Creed. Zagraj to jeszcze raz, Ryan. Ten magiczny musical to oscarowy pewniak, ale nie tylko z tego powodu warto dać się porwać magii przebojowego La La Land. W kinach od dwudziestego stycznia. Dzisiaj dobrze wiecie, jak to się robi, ale w P R L-u nie było tak różowo. Sztuka kochania, historia Michaliny Wisłockiej uchyli rąbka spódnicy już dwudziestego siódmego stycznia. Najlepsze filmy stycznia poleca Piotr Olczyk.